Drodzy bracia i siostry, świat Jezusa zmartwychwstałego to świat Bożego Miłosierdzia. To świat zwycięstwa. Świat zwycięstwa nad grzechem. To świat miłości przebaczającej. I teraz, bracia i siostry, czy ludzie chcą takiego świata? Jedni tak, a drudzy nie. I pytamy się, których ludzi jest więcej? Tych, co chcą świata z Bogiem, czy tych, co chcą świata bez Boga? W jakim kierunku pójdzie ludzkość? I co najważniejsze, w jakim kierunku pójdę ja i moja rodzina? Bo ja muszę się zdecydować, czy iść za światem Boga, światem Bożego Miłosierdzia, czy iść przeciwko. Gdzie się, bracia i siostry, obserwuje największą walkę z Bogiem? Otóż pamiętajmy, obserwuje się ją w na uczelniach i w mediach. Trzeba wmówić ludziom, zwłaszcza młodemu pokoleniu, że Bóg jest im niepotrzebny. Trzeba zdechrystianizować chrześcijańską społeczeństwo. I czyni się to od pokoleń, czyli od wielu, wielu lat. Dlatego lękamy się, żeby ludzie nie sprowadzili na siebie nieszczęścia, bo za śmiercią Boga idzie śmierć prawdy. Za śmiercią Boga idzie rozkład rodziny. Za śmiercią Boga idzie śmierć cywilizacji chrześcijańskiej. Jeśli nasza chrześcijańska cywilizacja upadnie, będzie to zagrożenie dla całej ludzkości. Obudźmy się, zrozummy tę prawdę, że jeśli świat istnieje, to dlatego, że jest dziełem dobrego Boga, a zło jest tylko głosem sprzeciwu przeciwko Bogu.
Popatrzmy teraz głębiej na misję świętej siostry Faustyny w ten dzień Bożego Miłosierdzia. Dlaczego Bóg ją wybrał? Aby przypomniała światu o Bożym Miłosierdziu. Aby przypomniała, że Bóg jest dobry i naprawdę wielkiego miłosierdzia. Z powodu grzechu cały świat, nie tylko chrześcijański, chyli się ku upadkowi. Żądza władzy, żądza bogactw i ludzka pycha to są największe ludzkie grzechy i słabości. I one czynią wiele zła, wywołując wojny i konflikty między narodami. Święta siostra Faustyna w dzienniczku napisała, że ludzkość nie zazna uspokojenia, dopóki nie zwróci się z ufnością do Bożego Miłosierdzia. Oto nasz ratunek. Oto nasza nadzieja. Jesteśmy słabi, jesteśmy grzeszni, ale jeśli poprosimy o Boże przebaczenie, to Pan Bóg nas nie zawiedzie. Okaże swoje miłosierdzie. Odpuści grzechy. Gdzie jest jeszcze nasza nadzieja? W tym, że ludzka natura nie poddaje się do końca tyranii zła. Dlatego mieliśmy przykłady, że zawsze w systemie komunistycznym byli ludzie, którzy walczyli o prawdę. Zawsze w nazizmie byli ludzie, którzy walczyli o prawdę i w historii świata zawsze byli ludzie, którzy nie poddali się złu, tylko walczyli z Bogiem i chcieli ludziom pokazać, że warto za prawdę oddać życie. Dlaczego musimy walczyć z przejawami zniszczenia naszej duszy, naszej wiary? Tak, bo wtedy jest śmierć ducha. Musimy walczyć z wszelkimi przejawami zniszczenia naszej wolności i naszej rodziny. Z wiary wiemy, że człowiek bez pomocy Bożej nie jest w stanie pokonać zła. Jeśli Jezus prosił siostrę Faustynę, by w kościele prowadzić święto Bożego Miłosierdzia, to tylko po to, żeby nam pomóc w walce ze złem, żebyśmy na końcu naszego życia nie trafili do piekła.
Uwierz, że szczęśliwsi są ludzie, którzy kochają i wierzą w Boga, którzy przebaczają i okazują miłosierdzie, tak jak nam Jezus miłosierdzie okazał. Drodzy parafianie, przyjaciele, wszyscy ci, którzy oglądacie tę mszę świętą, kochajcie Boga, bo dobry jest i miłosierny. Wierzcie w Niego, bo miłosierdzie Jego jest na wieki. A teraz przyglądnijmy się, jak święta siostra Faustyna tłumaczy istotę Bożego Miłosierdzia. Niech pokładają nadzieję w miłosierdziu moim najwięksi grzesznicy. Oni mają prawo przed innymi do ufności w przepaść miłosierdzia mojego. Córko moja, pisz o moim miłosierdziu do dusz znękanych. Rozkosz mi sprawiają dusze, które odwołują się do mojego miłosierdzia. Takim duszom udzielam łask ponad ich życzenie. Nie mogę karać, choćby kto był największym grzesznikiem, jeżeli on się odwołuje do mojej litości, ale usprawiedliwiam go w niezgłębionym i niezbadanym miłosierdziu swoim. Napisz, nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, otwieram wpierw na oścież drzwi miłosierdzia mojego. Kto nie chce przejść przez drzwi miłosierdzia, ten musi przejść przez drzwi sprawiedliwości mojej. Bracia i siostry, lepiej, żebyśmy przechodzili przez drzwi Bożego Miłosierdzia. Dalej, bracia i siostry, jaki mamy teraz czas w świecie i w Kościele? Mówimy, jest to czas Bożego Miłosierdzia. Gdzie jest problem? Jeśli na świecie będzie więcej ludzi, którzy wypowiedzą się przeciwko Bogu, to skończy się czas Bożego Miłosierdzia, a zacznie się czas Bożej Sprawiedliwości. Pisze siostra Faustyna. Kiedy raz zapytałem Pana Jezusa, jak może znieść tyle występków i różnych zbrodni i nie karze ich, odpowiedział mi Pan, na karanie mam wieczność. A teraz przedłużam im czas miłosierdzia, ale biada im, jeżeli nie poznają czasu nawiedzenia mego.
Córko moja, sekretarko mojego miłosierdzia, nie tylko cię obowiązuje pisanie i głoszenie o moim miłosierdziu, ale wypraszaj im łaskę, aby i oni uwielbili moje miłosierdzie. Co robią dusze święte, pobożne i sprawiedliwe? Otóż modlą się za grzeszników, aby ich spotkało Boże miłosierdzie. Aby się zwrócili do Boga i poprosili o łaskę przebaczenia. Pisze dalej siostra Faustyna. Wyznał mi szatan, że jestem przedmiotem jego nienawiści. Powiedział mi, że 1000 dusz mniej mi robi szkody, aniżeli ty, kiedy mówisz o miłosierdziu wielkim Wszechmocnego. Najwięksi grzesznicy nabierają ufności i wracają do Boga, a ja, mówi duch zły, tracę wszystko. Ale nadto mnie samego prześladujesz tym niezgłębionym miłosierdziem Wszechmocnego. Poznałam, jak bardzo szatan nienawidzi miłosierdzia Bożego. Nie chce uznać, że Bóg jest dobry. Dla niego nie ma już zbawienia. Dla nas jest. I cała sztuka wiary polega na tym, abyśmy uznali, że Bóg jest dobry i że jest miłosierdzie. Dziś w adoracji dał mi Pan poznać, jak bardzo pragnie, aby się dusza odznaczała miłością czynu i w duchu ujrzałam, jak wiele dusz woła do nas: dajcie nam Boga. I zadrżała we mnie krew apostolska. Ludzie wołają: dajcie nam Boga. I dalej, bracia i siostry, pamiętajcie, świętość poznaje się po tym, jak człowiek przyjmuje cierpienie. 16 września 1937 roku siostra Faustyna w dzienniku napisała: Dziś tak gorąco pragnęłam odprawić godzinę świętą przed Najświętszym Sakramentem. Jednak inna była wola Boża.
O godzinie 8 dostałam tak gwałtownych boleści, że musiałam się natychmiast położyć do łóżka. Wiłam się w tych boleściach 3 godziny, to jest do 11 wieczorem. Żadne lekarstwo mi nie pomogło. Co przyjęłam, to zrzuciłam. Chwilami odbierały mi te boleści przytomność. Jezus dał mi poznać, że w ten sposób wzięłam udział w Jego konaniu w ogrodzie i że te cierpienia sam dopuścił dla zadośćuczynienia Bogu za dusze pomordowane w żywotach złych matek. Te cierpienia już 3 razy przechodziłam, zawsze zaczynają się o godzinie 8 i trwają do 11 wieczorem. Żadne lekarstwo nie może mi zmniejszyć tych cierpień. Kiedy się zbliża godzina 11, same ustępują, a ja w tej chwili zasypiam. Na drugi dzień czuję się bardzo słaba. Teraz rozumiem, co to za cierpienie, bo mi Pan dał poznać. Jednak kiedy myślę, że może kiedyś jeszcze będę w podobny sposób cierpieć, to dreszcz mnie przenika. Ale nie wiem, czy jeszcze będę kiedy w podobny sposób cierpiała. To zostawiłam Bogu. Co się Bogu podoba zesłać, to przyjmę. Wszystko z poddaniem i miłością. Obym tymi cierpieniami uratować mogła choćby jedną duszę od morderstwa. Bracia i siostry, czy rozumiecie tę prawdę, że dusze sprawiedliwe podtrzymują świat w istnieniu? Gdyby nie było takich dusz jak siostra Faustyna, już dawno ten świat by nie istniał. Jezu mój, Ty wiesz, że od najwcześniejszych lat pragnęłam zostać wielką świętą. To jest, że pragnęłam Cię kochać tak wielką miłością, jaką Cię jeszcze dotychczas żadna dusza nie kochała. Z początku były to moje tajne pragnienia, o których wiedział tylko Jezus. Dziś nie mogę ich pomieścić w sercu. Pragnęłabym wołać na cały świat. Kochajcie Boga, bo dobry jest i wielkiego miłosierdzia. Bracia i siostry, oto jest przesłanie na święto Bożego Miłosierdzia, które dzisiaj obchodzimy. Dalej, bracia i siostry, jeszcze jedna myśl związana z 11. rocznicą tragedii smoleńskiej.
Polska, która czci pamięć ofiary prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pozostałych osób z okazji 11. rocznicy tragedii smoleńskiej, to nie jest Polska, której chcą nasi sąsiedzi. Jakie stoją przed nami zadania? Niepodległość i suwerenność. O tę niepodległość i suwerenność walczyliśmy wielką ofiarą krwi, kosztem cierpienia całych pokoleń Polaków. Nie możemy teraz tego dorobku zaprzepaścić. Byłoby to niewybaczalnym grzechem wobec naszych przodków, a także wobec przyszłych pokoleń. Ojczyzno moja, napisała święta siostra Faustyna w dzienniczku, ile ty mnie kosztujesz. Nie ma dnia, żebym za ciebie się nie modliła. Dzisiejsza walka o Polskę to jest walka o duszę Polaka i o jego wiarę. W czasie audiencji generalnej w rocznicę Powstania Warszawskiego 4 sierpnia 1982 roku święty Jan Paweł II wołał do Boga: Ocal mój naród przed podobnym wyniszczeniem. Ocal młode pokolenie, a równocześnie daj nam zachować tę samą miłość ojczyzny, tę samą gotowość służenia sprawie jej niepodległości i pokoju, jaka objawiła się w tamtym pokoleniu. Boże Wszechmogący, ufamy, że Ty jako miłosierny Pan wyprowadzisz z tej strasznej tragedii smoleńskiej wielkie dobro, które będzie służyć Ojczyźnie, narodowi, Polonii, Kościołowi. Matko Boża, Królowo Polski, Święta Faustyno, Ojcze Święty Janie Pawle II, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, wstawiajcie się u Boga za nami, za naszą Ojczyznę. Króluj nam, Chryste, i prowadź nas. Cześć pamięci polskiego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonce Marii, cześć pamięci pozostałym ofiar tragicznej katastrofy, cześć pamięci polskim oficerom zamordowanym w Katyniu. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, a w nas niech trwa najwspanialsze dziedzictwo wiary i miłości Ojczyzny. Amen.